Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś przedstawię Państwu trochę szerzej stanowisko programowe kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Eugeniusza Maciejewskiego. To, co dziś się dzieje w naszej ojczyźnie, niemal na wszystkich poziomach funkcjonowania państwa, można określić jednym wyrazem: paranoja. Wszyscy rodacy wiedzą o tej sytuacji i czasu, i strata czasu na omawianie, ale przytoczę choć jeden fakt. Zasypuje się kopalnie węgla, a polskiemu rolnikowi każe uprawiać rośliny do biogazowni na energię. Politycy, a zwłaszcza P S L, odpowiecie za to przed Stwórcą. Wprowadza się robaki do zbiorowego żywienia, czyli tym decydentom G M O już zlasowało mózgi. Przecież ponad trzydziestosiedmiomilionowy naród nie może pozwolić garstce opętanym na robienie z nas durni i rujnowania naszej ojczyzny. Więc jako kandydat na prezydenta Polski dwa tysiące dwudziestego piątego przypominam wszelkiej władzy w Polsce zasadę, że najpierw polski interes narodowy i polska racja stanu. Dlatego też żądam od parlamentarzystów i przedstawicieli rządu pilnych decyzji, a mianowicie wypowiedzieć wszelkie dyrektywy, ustawy, które demoralizują młode pokolenie Polaków, wypowiedzieć W H O i absolutnie nie wchodzić do N W O, czyli Nowego Porządku Świata. Nie rea-, nie realizować żadnych paktów imigracyjnych. Nigdy więcej wojny. Polski żołnierz ma bronić swojej ojczyzny. Wypowiedzieć wszystkie dyrektywy Unii Europejskiej niszczące naszą gospodarkę. Rozwój gospodarczy na podstawie naszych surowców mineralnych. Zachować rodzinne gospodarstwa rolne. Jeśli to nie będzie od zaraz realizowane, to już jako przyszły prezydent Polski spowoduję szybką wymianę parlamentarzystów.
Człowiekowi do życia potrzebne są dwie wartości. Duchowa, czyli wiara, tradycja, kultura, które już wcześniej omawiałem, i fizyczna, czyli materialna, dobra ekonomiczne, postęp cywilizacyjny. Będąc prezydentem, będę stał na straży tych wartości, mając na uwadze polski interes narodowy i polską rację stanu. Moim najwyższym nakazem będzie czuwanie nad przestrzeganiem Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej, stać na straży suwerenności i bezpieczeństwa państwa oraz nienaruszalności i niepodzielności jego terytorium, dochować wierności złożonej przysiędze i wierności narodowi. W dalszej kolejności przedstawiam moje spojrzenie programowe dla wykorzystania przez parlamentarzystów i pozostałe władze w Polsce. Po pierwsze, konieczna jest nowelizacja Konstytucji, na przykład artykuł sto cztery, paragraf jeden, który chroni obecnie posła. Powinno być odwrotnie. Musimy mieć możliwość odwołania posła. Yy, przykładowo artykuł dwieście dwadzieścia, paragraf dwa, który uniemożliwia rządowi pobieranie kredytów z Narodowego Banku Polskiego, co hamuje rozwój gospodarczy. W Konstytucji muszą się zna- znaleźć zapisy o referendach w najważniejszych sprawach i ten wynik referendów ma być obowiązujący dla rządu. Musi być napisane prawo od nowa, jasne, czytelne, bo dziś w tym gąszczu przepisów gubią się nawet prawnicy. Musi być wykazana jawność pochodzenia parlamentarzystów i osób na najwyższych stanowiskach państwowych i samorządowych, bo suweren ma prawo wiedzieć, kto nami rządzi. Niezależność w trójpodziale władzy ustawodawczej, wykonawczej, sądowniczej. Służby mundurowe i pozostałe mają zapewniać bezpieczeństwo i interes narodowy, a nie interes poszczególnych grup politycznych. Jako były mundurowy stawiam sprawę jasno. Służby nie mogą być instrumentem w grach politycznych.
Unia Europejska ma być suwerennych ojczyzn, na co zgadzaliśmy się wszyscy Polacy, wchodząc do Unii. Stop nadmiernej imigracji. Musimy spełnić patriotyczny obowiązek przyjęcia do Polski swoich obywateli przymusowo wywiezionych w głąb Rosji. Będę orędownikiem pokoju, dlatego jako zwierzchnik sił zbrojnych wprowadzę neutralność milita- militarną przy zachowaniu silnej, nowoczesnej armii do ewentualnej obrony. Polski żołnierz tylko do obrony swojej ojczyzny. Polacy dość już przelali krwi za wolność i suwerenność. Każdy mężczyzna będzie miał obowiązek przeszkolenia wojskowego, na przykład pół roku. Po przeszkoleniu każdy będzie później miał przydzieloną broń zdeponowaną w odpowiednich urzędach w rejonie zamieszkania. Zachować polską złotówkę, a wejście do strefy euro tylko w momencie wyrównanych potencjałów gospodarczych. Rozwój gospodarki, energetyki w oparciu o rodzime zasoby naturalne. Przywrócić polskie marki musimy. Odbudowa polskiej spółdzielczości przetwórstwa rolno-spożywczego, by rolnik miał gdzie zbywać swoje towary. Odbudowa polskich sieci sklepów detalicznych wszystkich branż. Rynki zbytu dla towarów rolnych, opłacalność produkcji. Służba zdrowia, likwidacja przyczyn chorób, profilaktyka zdrowotna, naturalne metody leczenia, zdrowa żywność, zdrowe społeczeństwo, nowoczesne urządzenia diagnostyczne i tak dalej. Oświata, bezpłatne przedszkola i szkolnictwo, nauka przyjacielem uczniów, prawda historyczna, kultura, wartości, nowoczesność, kreatywność, informatyzacja, cyfryzacja, postęp. Takie będą Rzeczypospolite, jak ich młodzieży chowanie. Pokój oraz współpraca gospodarcza i kulturalna ze wszystkimi narodami. Nie realizować roszczeń żydowskich dotyczących mienia bezspadkowego, czyli ustawa cztery cztery siedem U S A. Koniec dofinansowania Ukrainy bez wzajemności.
Musimy doprowadzić do ekshumacji naszych rodaków na y, terytorium Ukrainy i godny pochówek zastosować. Jak już mówiłem w pierwszej konferencji, będą, będę wsłuchiwał się w głos społeczny i wspólnie będziemy realizować nasze cele narodowe, które właśnie wynikną z potrzeby chwili. Powtórzę jeszcze to, co mówiłem w poprzednim nagraniu. Rodacy, przedstawiciel Piastów na prezydenta Polski Eugeniusz Maciejewski daje początek iskry z Polski. A teraz wy, drodzy rodacy, wszyscy zastosujmy pocztę pantoflową i internauci rozniećcie ogień, by płonęła nie planeta, ale by płonął duch narodu polskiego. Że jesteśmy dumni z tysiącletniej tradycji i jesteśmy królewskim szczepem piastowym. Dlatego też teraz stawiam się do waszej dyspozycji, by wreszcie było głośno o Piastach i jednocześnie zwracam bezpośrednio do wszystkich obywateli o pomoc w zebraniu wymaganych podpisów, a w dniu wyborów proszę pozytywnie przydzielić mi mandat do sprawowania Urzędu Prezydenta Polski. Dziękuję za uwagę.